Witajcie, witajcie. Zaczniemy od jakiegoś tutoriala tutaj. Czyli co? Sprawdźmy sobie, co kryje menu, które mamy tutaj na dole dostępne. Zaczynając od lewej strony, mamy możliwość wybudowania budynków. Przykładowo wieża, jakieś budynki w kwadracie, pojedynczy mur, jak widzicie jest pojedynczy mur, ewentualnie płotek. Dalej mamy drogę. Tu przy wyborze drogi możemy ustalić sobie jej szerokość. Tutaj jest wąska, a tutaj najszersza. Jeżeli chodzi o ten element, tu tworzymy sobie okna i przykładowo mamy okno w kwadracie, okno przypominające takie zamkowe i takie z wież obronnych. Tak wyglądają właśnie te okna. Czekajcie, sobie przeskoczę od razu na sam koniec, bo tutaj ustalamy sobie godzinę. Ja ustawię właśnie dzień, żeby było lepiej widać i tym sobie zablokuję, żeby nam się pora dnia nie zmieniała. I kontynuując dalej, w tym miejscu mamy możliwość wybrania oświetlenia. Jest w kilku wariantach. Tutaj proporczyki, flagi, ewentualnie właśnie coś takiego można stworzyć jeszcze. Połączenia, jak widzicie, się tworzą. Tutaj wybierając tą opcję i zaznaczając na przykład tutaj ten budynek w kształcie wieży, wybieramy sobie kolor, który nas interesuje, ewentualnie wykończenie ścian, które byśmy chcieli zastosować. I tutaj na przykład wybierając takie z obramowaniem z desek, możemy jeszcze dodatkowo te deski pokolorować. Bo gdybyśmy odznaczyli na taki ceglany, to jest tylko jeden pasek kolorów do wyboru. Dalej mamy na przykład kasowanie elementów, które tutaj postawiliśmy i przykładowo możemy skasować drogę. Tu też jest możliwość wyboru, jak szerokie ma być to kasowanie. Jak widzicie, tutaj kasujemy drogę. Możemy skasować drzewo. Ja sobie znajdę jakieś drzewo tutaj. Ewentualnie to też można skasować. Tutaj jest możliwość kasowania takich pojedynczych elementów, jak na przykład ta flaga, ewentualnie latarnia. Tutaj kasujemy budynki, płotki również, ewentualnie takie budynki jak tutaj.
Wybierając dalej, tutaj jest możliwość edytowania terenu. Trzymając lewy przycisk myszy i przejeżdżając właśnie po terenie, który byśmy chcieli edytować, tworzymy sobie takie podwyższenie. Możemy również zmienić to podwyższenie, na przykład trzymając lewy przycisk myszy, kiedy mamy ten krzyżak ze strzałkami, dając do góry podwyższamy ten teren, dając do dołu go obniżamy bądź całkowicie eliminujemy. Natomiast jeżeli będziemy lewo bądź prawo ustalać, to tak, w lewo bardziej skaliste, strome. Jeżeli damy w prawo, bardziej wygładzone i mniej takie szpiczaste, można powiedzieć. Ale ja na razie się pozbędę. Tutaj jest możliwość tworzenia kwiatów. Wąski pasek, ewentualnie szeroki. Bardzo szeroki. W tym miejscu stawiamy drzewa. Drzewa można stawiać tylko pojedyncze, jakbyśmy trzymali lewy przycisk myszy i przeciągnęli, nic się nie będzie działo. Dopiero na koniec się stawia drzewo. Tutaj jest możliwość zrobienia sadzawki. Wąska linia sadzawki wygląda w ten sposób, natomiast jak przejdziemy sobie i pogrubimy ten pasek edycji, to taką można wręcz staw zrobić. Tutaj jest możliwość robienia zdjęć, ale to za chwilę. Najpierw pokażę tutaj możliwość edycji właśnie pory dnia. Jakbyśmy chcieli zobaczyć, jak nasze miasto wygląda w nocy, to przechodząc właśnie sobie na noc, widzicie okna, świeci się wewnątrz światło. I wracając jeszcze do tego elementu z latarnią bądź lampą na ścianie, o chwileczkę, tutaj postawię. Widzicie, tworzy się takie oto światło. I teraz wróćmy do właśnie pory dnia. Tutaj sobie przestawimy jeszcze raz na południe, to jest południe. Tu jest blokowanie tego czasu, a tutaj jest możliwość ustawienia, z której strony ma być zachód, północ, południe. No ustalamy po prostu kierunek, z której słońce ma wschodzić i zachodzić. Ja sobie zostawię w ten sposób i teraz przejdziemy do tego trybu. W tym trybie mamy możliwość robienia zdjęć. Jest on zblokowany na początku, ale możemy sobie wybrać tryb oglądania. To jest właśnie ten zblokowany tryb. Tu jest tryb swobodny, czyli możemy sobie polecieć do góry i patrzeć na wszystko z góry, ewentualnie będąc na samym dole mamy możliwość popatrzenia do góry i nie ma żadnego problemu. Tutaj jest z pozycji jakby ludzika, czyli bez latania w powietrzu widzimy to, co widzi na przykład owieczka, którą może tu gdzieś zobaczymy.
I możemy sobie popatrzeć na zamek. I tutaj jest oczywiście możliwość edycji kąta widzenia, przybliżenia, oddalenia i tak dalej. Jak widzicie, tutaj możliwości edycji jest sporo. Tutaj jest zabawa z przesłoną, żeby ustalić ostrość. Widzicie, tutaj trawa przede mną jest teraz rozmyta, ale jak zmienimy, to i również ostrość się tego zdjęcia zmieni. A dlaczego zdjęcia? Bo tutaj to jest tryb fotograficzny i klikając migawkę, można tak powiedzieć, tworzy się zdjęcie, które oczywiście z pozycji gry jest możliwość obejrzenia. Teraz jak kliknąłem ten przycisk, to otworzyło mi folder, który zawiera te wszystkie zdjęcia, które robiłem. Można też z pozycji na przykład Steam wejść sobie w zrobione screenshoty i tam również będzie możliwość sprawdzenia. Idąc dalej, tutaj menu można ustalać właśnie poziom nasycenia kolorami, kontrast i tutaj rozjaśnienie. Jakbyśmy chcieli przywrócić ustawienia, to oczywiście zaznaczamy tą strzałeczkę do cofnięcia. To można wybrać jeden z gotowych filtrów. O, nasz podstawowy to jest oczywiście ten. Jakbyście nie wiedzieli, to trzymając lewy przycisk myszy sobie przechodzimy do końca, wybieramy ten i będzie nasz. Ale wracając jeszcze, żeby pokazać taki tryb bardziej sepi. I dobrze, ja sobie przywrócę poprzedni wygląd. I tu jest owieczka, którą można pogłaskać. I tutaj oczywiście również w trybie fotograficznym jest możliwość edycji pory dnia i ewentualnie kierunku, z której jest północ, południe. W trybie kamery jest możliwość wyboru tryb poglądu jakby mapy, czyli tryb mapy. Jak coś zbudujemy, możemy sobie zrobić zdjęcie, które przypomina mapę. Tryb Google, można powiedzieć. O, ja zrobię to zdjęcie, dam na miniaturkę jako tutorial. I co? I tak naprawdę to by było na razie tyle. Jeżeli chodzi o jakieś inne konstrukcje, to zapraszam do następnego tutorialu. Skupię się bardziej na dostępnych opcjach. Także dzięki wielkie i do zobaczenia. Hej!